Witam, dzisiaj start Gdańsk Oliwa, tutaj Aleja Grunwaldzka, Opacka. Standardowo z Opackiej na Pachołek, pomiędzy Wzgórzem Pachołek a Górą Kościuszki, później tam przejazd w Dolinie Rynarzewskiej przez Spacerową, no i tam później Wzniesienie Marii, wszystko oczywiście kręte, góral. I też jeszcze chcę zaliczyć dzisiaj zjazd przez Stocznię Narciarską Tomac. Około 25 km, nie tak dużo, ale będzie pod 500 przewyższenia. Jedziemy. No tu z Opackiej w prawo na Czyżewskiego i zaraz w lewo na Tatrzańską. No wjazd w las i podjazd tutaj kręty lekko pod Pachołek. O, w lewo Pachołek, w prawo Góra Kościuszki. Także jesteśmy pomiędzy i tu jedziemy. Ważne jest jesienią pilnowanie się śladu, bo ścieżki, jak widać, mocno zaliścione, że tak powiem, giną. Tu w prawo, no jesteśmy jakieś 300 metrów od Pachołka. No tutaj zielony i niebieski w prawo, a my w lewo. Teraz niebieski znowu w prawo. No i po podjeździe dojeżdżamy tutaj, gdzie w lewo. No tu kolejny skrzyżowanko, rozjazd. I tu zaraz prosto. A tam byłby taki lekki podjazd na drogę na Leśniczy. No i tu mamy taki ostry skręt w lewo i mamy już przed sobą spacerową Dolinę Rynarzewo. No i tu przecinamy spacerową. No i teraz w prawo. No i teraz skręcamy nie w pierwszą, a w drugą w lewo. O, tutaj z lewej strony chodzi duża droga. O, tu mamy następne rozwidlenie. O, teraz jesteśmy na żółtym szlaku. O, żółty tu w prawo, a my w lewo. O, tu po prawej mamy polanę. To suszarnia w tamtą stronę. My tu prosto. No i tu mamy zjazd wąwozem. I jesteśmy na drodze. To jest już Dolina Ewy. Droga się nazywa Kościerska, ulica Kościerska. Tutaj mamy możliwość skrętu i pojechania w prawo, żółtym szlakiem wjazdu na Wzniesienie Marii, ale nieco łatwiejszy jest, mniej stromy, czarny. Za chwilę będzie druga tablica przed drugą tablicą informacyjną. I tu w prawo. No to początek stosunkowo płaski, ale końcówka bezpośrednio przed Wzniesieniem Marii będzie bardzo wymagająca. No, tak wygląda ostatnie kilkadziesiąt metrów przed Wzniesieniem Marii.
No i mamy wzniesienie Marii. Proszę bardzo, taki rozjazd. Tu można jechać. Druga, trzecia, tam czwarta. Z tej przyjechaliśmy. I stąd tu po lewej tablica, tu mamy strzałki żółty, czarny. Pierwsza w zasadzie od lewej strony. Zresztą widać oznakowana droga. Tu jedziemy. No teraz mam taki bardzo fajny, kręty zjaździk. I tu proszę, żółty w prawo, czarny w lewo, my w czarnym. To jest droga marnych mostów. Kierunek Dolina Szalwego w lewo. O, tu nam czarny skręca ostro w prawo. Ale my na razie jedziemy jeszcze prosto, w prawo za chwilę. O i teraz tu w prawo. Tam droga marnych mostów w lewo, a my tu. Też takie rozwidlenie zaraz mamy, ale jedziemy tutaj bardziej w lewo, tu w prawo można. Proszę bardzo, dojeżdżamy sobie i skręcamy tu w prawo. Wiem, że liście ledwo co widać, ale stąd przyjechaliśmy z tego wąwozu. Może tutaj robimy taką agrafkę. Tu nam się trochę przerzedziło. Mamy taki trochę na te dolinki widoczek. No tutaj taki punkt charakterystyczny. Tablica o ochronie wody. I my tu w prawo, w lewo, taka krzyżóweczka i tu już mamy żółty szlak. I teraz będziemy mieli zjazd do drogi węglowej. No tak wygląda ten odcinek żółtego szlaku. No i droga węglowa. Skręcamy w lewo. Tu mamy tablicę informacyjną. Droga węglowa. O tu. A my tu właśnie w prawo. No, trochę nam żółty po kilkuset metrach zaczyna się wznosić. Żółty w lewo, a my prosto. No, tu widać przed nami obwodnica. My tutaj skręcamy w lewo. My tu w prawo, ponownie na żółty, skręcamy z asfaltu. No, tutaj jesteśmy bardzo blisko obwodnicy, ale już odbijamy. Takie liźnięcie. No i teraz będziemy mieli taki zjazdowy odcinek Dolina Bobrów. No i mamy tutaj właśnie taki odcinek. Czujność, czujność, uwaga. A to tutaj Potok Oliwski. No i tu z żółtego skręcamy w lewo, w czarny. Tam mamy ławeczkę, tam kawałek jakieś 200 metrów i już się zaczyna droga szwedzka grobla, szlaban przy matarni. No teraz chwilowo trzymamy czarnego, było w prawo, teraz jest w lewo, na drzewach znaki są. Tu czarny w lewo, a my w prawo. Droga nosi nazwę Droga Pionierów. No tu przecinamy takie duże skrzyżowanie, tu w prawo droga, w lewo. Jedziemy prosto, przed nami droga Szwedzka Grobla. Tutaj droga w lewo pokazuje czerwony szlak, droga rowerowa, my odbijamy łukiem w prawo. Ten moment to była Szwedzka Grobla, dosłownie przez kilkadziesiąt metrów. A teraz jest Klesza droga, charakterystyczna, ona była asfaltowa. I tu w lewo droga Lipnicka.
O, i tu w prawo. I tu mamy od razu na zjeździe łukiem w prawo, niebieski na drzewach. I jesteśmy rezerwat przyrody Wąwóz Huzarów. Biją te drogi Wąwozu Huzarów. Tu nam się już trochę poszerzyły te drogi, ten szlak niebieski. Na razie teraz mamy zielony. Teraz jak zielony nam tu skręca w prawo, szeroka, piękna droga. My jedziemy tu prosto na taką trochę mniejszą. O, i teraz mamy super taki zjazdowy odcinek. I kierunek droga Lipnicka. Teraz tu w prawo. Mamy zielony szlak. Także te szlaki nam się tu często przeplatają. No i mamy konkretny podjazd. Jeszcze przed drogą Lipnicką. No i na samej górce naprawdę potężna góra. Tu w prawo. I jesteśmy na drodze Lipnickiej. Tutaj będzie szlaban 70, pamiętam. To już Niedźwiednik. No i teraz drogą Lipnicką jedziemy, tutaj będzie zaraz taka krzyżówka, ławeczki i tablica i tu skręcamy w lewo. No i teraz trzeba patrzeć wyraźnie na ślad, bo tutaj już są ścieżki zaliścione. No i tutaj 50 metrów od drogi Lipnickiej. Tutaj nam ciągnie zielony i tak będzie w dół, a my tu w prawo. No kolejne może 40 metrów i tu w lewo, tam też ścieżka w prawo, ale my tu w lewo. O, tu już mamy taki fajny zjazd. I właśnie jesteśmy na szczyciku, gdzie była kiedyś skocznia Tomac. Tu po prawej. No proszę bardzo. Naprawdę konkret. No i tu mocno w lewo na zjeździe, także pewnie można sobie się tutaj wyhamować, ale trzeba tu jechać w lewo. Zjeżdżamy tutaj do Doliny Samborowo. No tu sobie przecinamy. No tu mamy parking, ulica Abrahama. I tu nawet nie wjeżdżamy na Abrahama, zaraz za tablicą ścieżka przyrodnicza Dolina Samborowo, skręcamy w lewo. No i tu jesteśmy w tej chwili, to się z kolei nazywa Zielona Dolina. No, przeskakujemy jakby w tej chwili z naszego punktu widzenia na prawą stronę, na tą ścieżkę. Tu w prawo to jest droga prezydencka. Taka właśnie zakorzeniona ta droga. I na szczycie z tej strony mamy też, i tu zielony wchodzi, tu skręca, jakbyśmy mogli zjechać w dół, ale skręcamy w lewo. No i tu dojeżdżamy do takiej trochę większej drogi i skręcamy w prawo.
I mamy w dół. Ale tu nie w prawo bardzo, tylko teraz jest w lewo. Teraz tu mamy górę Głowica. I tu będziemy skręcać w lewo. No to zjazdowo. Jeszcze po drodze wzniesienie Wiecha, czy góra Wiecha. Tutaj Wiecha po prawej stronie. No i trzymamy się właśnie tych zielonych trójkącików i zjazd. Taki zjazd. Teraz tam wąwozik, a tutaj lepiej skrajem jechać. No i co, no tutaj stara oliwa po lewej. Także zaraz zjeżdżamy już. No i tutaj już przy parkowisku powrót. Oczywiście ta końcóweczka jest dowolna, można szybciej później przejechać przez stare bruki, stare oliwy. W każdym razie liczy się środek. Także to finito.